Chciałabym Państwu polecić książkę Jednostkę siedemset trzydzieści jeden Okrutne eksperymenty w japońskich laboratoriach wojskowych. Relacje świadków. Hal Gold jest autorem tej pozycji. Książka trudna, przejmująca, ale myślę, że bardzo wartościowa i o ile eksperymenty nazistowskie nie, są bardzo znane i mnóstwo pozycji jest w literaturze i myślę, że też w świadomości społecznej funkcjonują one, niestety są przykładem skrajnym dehumanizacji medycyny, to już jednostka siedemset trzydzieści jeden jest mniej znana, jej działalność i myślę, że warto tą pozycję przy, przyswoić. Jest ona dramatyczna. Za każdym razem, kiedy ją czytam, to odczuwam silne emocje. Ja myślę, że tutaj kontekst kulturowy też jest bardzo ważny, umiejętność odczytania. Ta pozycja została wydana nakładem wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego w dwa tysiące piętnastym roku. Relatywnie późno, to znaczy relatywnie późno świat usłyszał o jednostce siedemset trzydzieści jeden. W latach dziewięćdziesiątych w Japonii zaczęto mówić o, o tej jednostce. Chodzi oczywiście o, o najokrutniejsze działania podczas wojny prowadzone w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć przez Japonię w Azji, głównie w Mandżurii. To była taka jednostka siedemset trzydzieści jeden, która była prowadzona przez lekarza Shiro Ishiego, który eksperymenty medyczne przeprowadzał w Mandżurii, głównie na Chińczykach, ale było też tam i dużo, wiele innych nacji. I powiedziałam, że bardzo znamienny jest kontekst kulturowy, dlatego że trudno nam zrozumieć bez tego podłoża kulturowego motywy działań. Możemy się zastanowić, jak rodzi się zło, jak powstaje zło, jak to możliwe, że doszło do tak katastroficznych sytuacji, ale myślę, że tu książka uświadomi nam i rozwieje, rozwieje pewne wątpliwości, pokaże, jak duch cezaryzmu się rozwijał i dlaczego ludzie posiłkowali się takimi działaniami, niekiedy byli zmuszani do takich działań. Chciałabym Państwu przeczytać dosłownie fragment z tej książki i w ten sposób zachęcić Państwa do, do, do zapoznania się z tą pozycją, dlatego że tutaj też są relacje świadków, którzy pracowali w jednostce siedemset trzydzieści jeden. Nie ma żadnej relacji osoby, która uczestniczyła w eksperymentach, bo żadna osoba nie przeżyła tych eksperymentów. Natomiast po wielu latach, kiedy przestała zmowa milczenia być, znaczy ujawniono kwestie związane z jednostką siedemset trzydzieści jeden, to te, te Te dokumenty brzmią, powiedziałabym, szczególnie złowrogo, szczególnie dramatycznie. Proszę pozwolić, że przeczytam fragment. Podszedłem do drugiego Chińczyka i pchnąłem go w stronę stołu operacyjnego. Nie czułem, że powinienem go przeprosić, ani że robię coś złego. Rolnik był pogodzony z losem. Opuścił głowę i ruszył przodem. Nie chciałem, żeby ubrudził mi ubranie. Chciałem wyglądać jak spod igły. Podszedłem do stołu operacyjnego. Pacjent także podszedł, ale nie chciał się położyć. Jedna z pielęgniarek zwróciła się do niego łamaną chińszczyzną. Stosujemy eter, nie będzie bolało. Połóż się. Mówiąc to, uśmiechnęła się do mnie krzywo. Pracowała tam od dawna. Kiedy dużo później spotkałem ją ponownie, spytałem ją o to, ale niczego nie pamiętała. Asystowała przy tylu wiwisekcjach, że robiła to rutynowo. Ludzie, którzy wielokrotnie robią coś złego, nie zapamiętują tych czynności. Nie ma się poczucia, że robi się coś złego. Na tym również polega wojna. Wojna to nie tylko strzelanie. W imię zwycięstwa Japonii wszystkich Chińczyków wzięto do niewoli. Kobietom rozcinano brzuchy, palono domu. Jeśli ktoś nie był w stanie tego zrobić, przestawał być lojalnym żołnierzem cesarza. Ta scena w sali to nie były typowe przygotowania do operacji. Tam padały rozkazy. To była wojna. To były ćwiczenia dla lekarzy wojskowych, mające przyczynić się do wygrania wojny. Gdybym skrzywił się z niezadowolenia, po powrocie do domu nazwano by mnie zdrajcą albo renegatem. Gdyby chodziło tylko o mnie, jakoś bym to zniósł, ale obraźliwe spojrzenia padałyby również na moich rodziców i rodzeństwo. Nawet jeśli napawa odrazą, trzeba to zrobić, a później człowiek się przyzwyczaja. Ta książka, ta przejmująca książka opowiada, jak rodzi się zło, jak powstaje, jak powstają mechanizmy dehumanizacji medycyny i aby to była przestroga dla nas wszystkich.